Bibliofilka. Z miłości do książek. Wan Shailu jest genialnym fałszerzem. Umie tworzyć pieczęcie duszy, dzięki którym zmienia naturę rzeczywistości. Tworzy doskonałe imitacje wybranych przedmiotów. Shai jest też złodziejką. Zostaje złapana i wtrącona do lochu, gdy próbuje ukraść księżycowe berło, a w jego miejsce podłożyć kopię. Czeka ją egzekucja. Nagle jednak sprawy przybierają nieoczekiwany obrót. Rada Pięciu Arbitrów jest pod wielkim wrażeniem talentu Wan Shailu. Proponuje jej układ. W zamian za odzyskanie wolności dziewczyna ma stworzyć idealną kopię duszy cesarza, który padł ofiarą skrytobójców. Trafił go w głowę bełt kuszy. Wybitni chirurdzy zdołali uleczyć jego ciało, jednak od chwili wypadku cesarz Ashrawan osiemdziesięciu słońc, czterdziesty dziewiąty władca Różanego Imperium, wpatrywał się pustym wzrokiem w przestrzeń przed siebie i nie można było z nim nawiązać żadnego kontaktu. Shailu ma na swoje niezwykle trudne zadanie równo sto dni. Pracuje w całkowitej tajemnicy, by stronnictwo chwały, z którego pochodzili zamachowcy, nie dowiedziało się o tym, co robi. Gdyby członkowie stronnictwa wiedzieli, że dusza cesarza uleciała, rozpoczęliby walkę o mianowanie jego następcy. Piątka arbitrów z najpotężniejszych ludzi na świecie stałaby się grupą najmniej liczących się osób w cesarstwie. Shai otrzymuje osiemnaście gładkich i nietkniętych pieczęci duszy. Zaczyna się wyścig z czasem. Książka Brandona Sandersona pod tytułem Dusza Cesarza jest niezwykła i pełna magii. Sanderson, który jest znanym autorem powieści fantasy, przenosi nas do świata znanego z innej swojej książki, noszącej tytuł Elantris. To moje pierwsze spotkanie z twórczością tego pisarza i z pewnością nie ostatnie. Już czaję się na sześciotomowy cykl pod tytułem Ostatnie Imperium. No i oczywiście przede mną Elantris, którego pięknie wydanego wznowienia możemy oczekiwać we wrześniu. Dodam jeszcze, że Dusza Cesarza jest również wyjątkowo ładnie wydana. W twardych okładkach, a niezwykłą ilustrację na okładce zaprojektował Dominik Broniek. Gorąco polecam Wam tą książkę i zapraszam do wysłuchania jej fragmentu, w którym Shailu opowiada o tym, jak widzi otaczający ją świat i jak nauczyła się nad nim panować.
Jak ty to robisz? Spytał cicho Gaotona. Widziałem, jak rozmawiasz ze strażnikami, uczysz się nawet imion służących. Wydaje się, że znasz ich życie rodzinne, ich namiętności, co robią wieczorami, a jednak spędzasz cały czas zamknięta w tej komnacie. Nie opuszczałaś jej od miesięcy. Skąd to wszystko wiesz? Ludzie, Shai podniosła się i sięgnęła po kolejną pieczęć, z natury próbują zapanować nad tym, co ich otacza. Budujemy ściany, by chroniły nas przed wiatrem, dachy, by powstrzymywały deszcz. Ujarzmiamy żywioły, naginamy naturę do naszej woli. Dzięki temu czujemy, że panujemy nad sytuacją. Tyle tylko, że w ten sposób zastępujemy jeden wpływ innym. Teraz to nie wiatr na nas wpływa, ale ściana, dzieło ludzkich rąk. Palce ludzkiego wpływu są wszędzie wokół nas i wszystkiego dotykają. Utkane przez ludzi dywany, przygotowane przez ludzi jedzenie. Każda rzecz w mieście, której dotykamy, którą widzimy i odczuwamy, której doświadczamy, jest skutkiem wpływu jakiegoś człowieka. Możemy czuć, że mamy władzę, ale to nie jest do końca prawda, o ile nie rozumiemy ludzi. Panowanie nad otoczeniem nie oznacza już ochrony przed wiatrem, ale zrozumienie, dlaczego służąca ostatniej nocy płakała, albo dlaczego jeden ze strażników zawsze przegrywa w karty, albo dlaczego zatrudnił cię twój pracodawca. Gaotona popatrzył na nią, gdy usiadła, a później wyciągnęła pieczęć w jego stronę. Z wahaniem podał jej rękę. Przyszło mi na myśl, powiedział, że mimo wszelkich starań i tak cię nie doceniliśmy, kobieto. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału bibliofilka kropka p l.